Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot, kłaniam się serdecznie. Ja zapraszam osoby z podznaku Raka na czytanie na listopad 2021. Więc kochani, zaczynamy czytanie i teraz wszyscy razem. To jest czytanie jakie ogólne, więc nie z każdym będzie rezonować, nie z każdym będzie pasować. Mam nadzieję, że każdy coś dla siebie weźmie. No znów zaczyna noc. Ok. Karty już są potasowane i poproszone o Waszą energię. Ja jeszcze raz je tylko przetasuję i zaczynamy czytanie. Raki. Raki. Co czeka osoby z podznaku raka? Raki. Ok. I lecimy. Karty pokazują, że są osoby, które mają harmonię i inne takie rzeczy, jeżeli chodzi o rodzinę, że wszystko jest ok. Gratuluję. Dla niektórych karty pokazują, że jest osoba, która jest spełniona, ale jej czegoś brak. Proszę tylko zauważyć, że tutaj będzie zagrożenie związane przez jakąś kobietę. I tutaj kobiety to jest do Was, jest ktoś, kto po prostu Wam też źle życzy. Możliwe, że jest to osoba, teraz tak, która nie ma dzieci, albo możliwe, że ma jakieś też problemy związane mówcie mi, z kobiecymi sprawami. O. Karty pokazują tutaj, że coś nagle będzie, co niektóre osoby będziecie zakładać sobie aparat na zęby. Jeżeli tak będzie, to tutaj będą jeszcze komplikacje też z tym związane. Możliwe, że będzie chodziło o, powiem szczerze, albo o przesunięcie, możliwe, że jakiś zabieg będzie związany też i z dziąsłami, to jest raz, a druga rzecz jest taka usuwanie chirurgiczne. Dobra, lecimy. Raki. Raki, co u raków? Karty pokazują tutaj wiadomości. Te wiadomości będą dla niektórych superowe. Karty pokazują tutaj kobietę, która lubi wchodzić w trójkąty. Możliwe, trzeba odwrócić swoją sytuację i możliwe, że to wasz partner bardzo lubi, jak jest podrywany, tak? Jest to osoba, która nie potrafi wyrazić, czy chcę być z tobą, czy nie chcę być z tobą. Karty pokazują tutaj, że jakaś kobieta będzie miała do załatwienia też sprawy związane z dzieckiem. Możliwe, że tutaj będzie ktoś miał wizytę u pani doktor, tak? Albo kobieta ze sobą, albo też i z dzieckiem. Jest jakaś kobieta, która została zdradzona, możliwe, że ktoś się tobą interesuje, która jest w związku. Karty pokazują tutaj, że jest jakiś mężczyzna, który ci wyśle też i wiadomość. Ja ostrzegam kobiety, które będziecie mieć jakieś spotkanie blisko, nie wiem, hotel, w jakimś budynku, bo tutaj jest możliwość, że dojdzie do barabara rikitiki.
Jest jakiś mężczyzna, który po prostu zranił jedną kobietę, nie do końca był szczery. Karty pokazują tutaj, że jest to mężczyzna, który ma dwie kobiety. I jedna kobieta jest w ukryciu, od razu powiem, a druga się o tym dowiedziała. Możliwe, że połączyła ładnie jego słowa, zobaczyła dużo, jednak Merkury jest, dużo musiała też i obserwować. Karty pokazują tutaj, co niektóre osoby, będzie pani, która przyjdzie do domu, coś będzie związane z domem. Możliwe, że jakaś kobieta, która jest sama, ma problemy też i z alkoholem. Możliwe, że jej partner ma problemy z alkoholem. Tu będzie jakaś pani z policjantka, pani jakaś mundurowa, która przyjdzie i będzie, no możliwe, że będzie miała interwencję z takich rzeczy. Karty pokazują tutaj, że jest jakiś mężczyzna, który coś ukrywa, bo ukrywa to w takiej rzeczy, którą zawsze nosił przy sobie albo nosi. Możliwe, że to jest stare, możliwe, że trzyma to też w starej szafie. Jest coś, co jest tam ukrywane. Karty pokazują tutaj, że jakaś kobieta zmieniła metodę działania, tak? Ktoś się po prostu kieruje cały czas intuicją. Jeżeli tak jest, karty pokazują tutaj duże masz zdolności i warto też to po prostu wejść. Karty pokazują tutaj, że są jakieś dwie kobiety i możliwe, że robicie ezoterykę. Jeżeli tak będzie, trzeba zmienić kierunek, nie tędy, którędy wy chcecie po prostu też i działać. Karty pokazują tutaj, że jest jakaś kobieta, która ma problemy z jakąś drugą kobietą. Tutaj sobie będą jakieś zagrożenia i cokolwiek ona wam będzie proponowała, mówcie, że nie, dlatego że tutaj problemy nie tylko będą z papierami, czy z czymś takim, że powiecie tylko błahostka, tutaj będą jeszcze inne problemy takie, które na was też i spadną. To będą problemy, które będziecie mocno kierować się też intuicją, znaczy emocjami. Zwróćcie uwagę, bo to możliwe, że to wy takie raki będziecie. Karty pokazują tutaj, zwróćcie uwagę na osoby, które mieszkają u góry, wy na dole. Możliwe, że ktoś schodzi, albo wy będziecie schodzić też schodami. Ktoś się czegoś też o kimś dowie, tak? Dla niektórych będzie powrót kogoś do domu, jakiejś kobiety, jakaś kobieta wróci do domu. Tutaj będą jakieś spotkanie z dwoma, znaczy dwie kobiety się spotkają. Dla niektórych idą pieniążki, coś nowego, coś fajnego. Działajcie, róbcie, twórzcie nowy pomysł. Dla niektórych mogę już powiedzieć, że jakieś propozycje przyjdą też do do pracy. Odnośnie możliwe, że ktoś będzie robił dwie prace. Jest osoba, która ma duże zdolności. Ja bym uważała, jest to osoba, która możliwe ma dwa mieszkania, możliwe, że jest to osoba, która z nią wejdziecie do współpracy, jest to osoba, która Wam zamydli troszeczkę oczy. Zwróćcie na to uwagę, jest to osoba, która zawsze zaczyna coś od nowa, tak? Ma duże zdolności, jeżeli chodzi nie tylko o działania, ale są to działania, które przez oszustwa coś się naradza, tak? Karty pokazują, że jest to osoba blisko waszego domu, tak? Jest to osoba, jak tutaj karty pokazują, jest to osoba, która ma problemy też i z urzędami. Możliwe, że ktoś was czaruje, raki, że to było całkowicie inaczej. Jeżeli macie jakieś problemy lub ktoś ma problemy związane z urzędami, to mogę powiedzieć tylko jedno, nie dajcie się po prostu oczarować. Jest to osoba, która was też manipuluje. Ja oczywiście jeszcze dopytam. Karty pokazują tutaj, że z kimś się będziecie witać, nie tylko w progu, ale kogoś też spotkacie. Zwróćcie uwagę, kto będzie szedł za wami. To jest raz. Zwróćcie uwagę, jak będziecie stać i jak będzie deszcz padał. Możliwe, że ktoś się schowa gdzieś na przystanku czy gdziekolwiek. Coś zobaczycie, będziecie obserwować. Możliwe, że ktoś się z wami spotka i będzie coś mówił. Bierzcie wszystko na logikę, tak? Przeanalizujcie, nie podejmujcie żadnych pochopnych działań. Karty pokazują tutaj, że dla niektórych ktoś pozna jakąś prawdę. Ta prawda będzie poznana przez komunikację, czyli przez rozmowę, przez drugą rozmowę. Możliwe, że ktoś Wam coś nam narysuje. Jeżeli mam mówić, do końca tego roku ktoś się o czymś też i dowie. Jakaś propozycja idzie i to super, super pieniążków, dlatego warto też to wejść, ale możliwe, że to będzie propozycja też i od kobiety. Karty pokazują tutaj stres, co niektóre osoby macie stres związany przez pracę, możliwe, że to jest stres związany, że nie macie pieniążków. Tutaj jakiś stres będziecie mieli. Karty pokazują tutaj dla niektórych, że w waszym życiu jest osoba, która jest słodko pierdząca, jest to osoba, która dużo mówi i możliwe, że na was bierze jak przez emocje, tak? Ktoś możliwe, że wam narzuca, że to jest wasza wina, wcale, że nie jest to osoba, która ma jakieś używki, od razu powiem, ma jakieś używki, jest to osoba, przez którą wy się też i blokujecie. Dla niektórych mogę powiedzieć, że będziecie musieli bronić siebie, ale też i w pracy, tak? Będziecie Powiem tak, będziecie atakowani, tak, ale wybronicie się. Karty pokazują tutaj, że ktoś dostanie wiadomość od jakiegoś mężczyzny. Karty pokazują tutaj, że co niektóre raki będziecie mieć pokusy. Te pokusy sprawią, że coś w waszym życiu się zmieni. To nie są tylko pokusy, że o, idzie bara, bara, riki, tiki, bo wcale, że nie. Tutaj są różnego rodzaju. Możliwe, że powiecie, a bym się przejechała na motorze, tak? I nagle, a dobra, ja wsiądę i wtedy pojedziecie i coś się wydarzy na takiej zasadzie. To też na to zwróćcie uwagę. Karty pokazują tutaj, że ktoś będzie miał do czynienia z dzieckiem. Możliwe, że wiadomości przyjdą związane z dzieckiem ze szkoły, tak? Tutaj jakieś będą no, nieprzyjemności, tak? Z tym związane. Zwróćcie uwagę, możliwe, że ktoś dostanie mandat lub ktoś, znaczy fotoradar mógł Wam zrobić też i zdjęcie. Karty pokazują tutaj, że na klatce schodowej co niektóre osoby możecie mieć takiego chuligana, ale jest to osoba, która ma schizofrenię. Tu jest na 100%. Jest ktoś, kto ma schizofrenię. Jeżeli taką osobę macie, musicie uważać. Jest nawet możliwe, że to jest też i osoba młoda. Dla niektórych ktoś będzie zamknięty też i w szpitalu. Możliwe, że ktoś dla kogoś jest też jakimś zagrożeniem. Jeżeli mówimy o pracy, jest jakaś kobieta, która nagle powraca lub odnawia jakąś znajomość, możliwe, że ktoś wraca cały czas do jednego tego tematu. Tu karty pokazują, zwróćcie uwagę, bo ktoś ma nie halo, tak? Ktoś kogoś chce, żeby ktoś wyszedł też i z równowagi, tak? Dlatego na to zwróćcie uwagę. Będzie rozmowa, gdzie będą dwie osoby. Zwracajcie na osoby takie, które na przykład noszą duże okulary, które mają małe oczka, coś będzie też i ze wzrokiem, dlatego to jest dla Was niewidoczne i ja bym na taką osobę też i uważała. Karty pokazują tutaj, że jakaś kobieta powróci, coś jest z pracą, to jest raz, a druga rzecz jest taka, w pracy możliwe, że dwie osoby będą młode, które razem pracują. Zwróćcie uwagę, bo jeżeli ktoś robi na czarno, od razu powiem, jeżeli ktoś robi na czarno, to tutaj będzie, że ktoś kogoś może też podkablować. Jeżeli nie, to tutaj narodzi się znowu jakiś niefajny pomysł. Karty pokazują tutaj, że jest mężczyzna i to mężczyzna, który gdzieś tam zauroczył jakąś kobietę. Jest to mężczyzna albo będzie. Kochani, jest to mężczyzna, który jest nieuczciwy i dostaniecie Do końca listopada, możliwe, że jak chciałam powiedzieć do końca grudnia, ale to też miejcie to też świadomość, dostaniecie w głowie takie przebudzenia, kierujcie się nimi, dlatego że to są wasi no, aniołowie, ptacy, przewodnicy, tak, którzy wam dają pewne wskazówki, a zwłaszcza, że tu macie osoby, które mają ogromny dar i warto się też tym kierować, bo możecie też pewne sytuacje ominąć. Ja teraz zapraszam na miłość. Zobaczymy te osoby, które jesteście w związkach, dlaczego tak jest, dlaczego jest negatywnie. Osoby, które są w związkach, dlaczego jest tak u Was? Karty pokazują tutaj, że jest to diabeł, czyli co dla niektórych mogę powiedzieć tylko jedno, macie osobę, która jest dla Was osobą toksyczną. Jest to osoba, która kłamie, to jest raz, która chce kogoś zatrzymać dla swoich korzyści. Na takiej zasadzie jest to przemoc, która jest stosowana nie tylko fizycznie, ale też i psychicznie. Karty pokazują tutaj, że ktoś się zastanawia, co ja mam zrobić, to jest raz. Druga rzecz jest taka możliwe, że jedna osoba jest w domu i nie ma z kim nawet porozmawiać, tak? Nie ma komu się też i wyżalić. Jeżeli mam mówić, połączyć, to już jest to samo, co na początku czytania, czyli jest jakaś osoba, która jest w jakimś też niebezpieczeństwie. Karty pokazują tutaj, że jest ktoś, kto z kimś jest tylko dla swojej korzyści. Nie chce ślubu, nie chce zaręczyn, nie chce nic. Ma jakieś korzyści, tylko na te korzyści jemu, on po prostu jemu tylko o to chodzi, tak? Lub jej chodzi. Zwróćcie uwagę na osoby, które są też i zarośnięte, czy to mężczyzna, czy to kobieta, bo możliwe, że jest jakiś mężczyzna, gdzie ma zarost tam, gdzie, nie powiem, możliwe, że ma tam, nie chodzi mi o buławę, wróćcie się, no w takich miejscach, nie tylko mówię intymnych, ale takiego na przykład, o tutaj może mieć gdzieś zarost, tak? Na takiej tego, a kobiety mogą mieć też i tutaj wąsy lub jakieś takich rzeczy. Możliwe, że ktoś się też i nie goli, o, na takiej zasadzie. I dlaczego jest, tutaj jest związane, kochani, powiem tylko jedno. Ktoś, kto na przykład siedzi w domu, blok wysoki jest, mniejsza z tym, tutaj są takie wieża, czyli wszystko jest budowane na kłamstwach. To jest raz. Druga rzecz jest taka, to mogę powiedzieć wprost, że jest mężczyzna, który nie do końca był uczciwy wobec też jakiejś innej partnerki i siedzi tylko ze swoją partnerką dlatego, bo nie ma też co już ze sobą zrobić, tak? Mógł po prostu czuć się też i odrzucony. Jest to mężczyzna, który możliwe, że często też i podróżuje, tak? Na takiej zasadzie, albo kobieta, gdzieś trzeba też i jechać, więc to miejcie też na uwadze. Teraz tak, kobiety, które czekają na osoby, czy wrócą, czy nie.
Karty pokazują tutaj, że ktoś żyje własnymi marzeniami. Możliwe, że wy żyjecie iluzjami, tak? Możecie, ktoś po prostu odszedł, a wy cały czas analizujecie sobie to, co jakby mogło być, tak? Że jak na przykład on wróci, to powiem mu to, to, to i tak sobie wyobrażacie. Dzięki Bogu, że za marzenia nikt nie kara. Karty pokazują tutaj całkowicie nowy początek, nowy rozdział, nowe możliwości. I czy będzie ta miłość? Karty pokazują tutaj spotkanie. Dla niektórych raków będzie spotkanie. Jeżeli mam powiedzieć, jest jakaś para, która gdzieś Was coś złączyło, długo będziecie musieli czekać na nowy rozdział, na nowy start, ale karty pokazują tutaj, że jest między Wami jakieś uczucie. Możliwe, że to jest uczucie właśnie duchowe, tak? Gdzieś tam myślami jesteście, ale fizycznie nie możecie być też i razem. I teraz dla tych osób, które czekają, czy w ogóle miłość będzie, albo są po prostu, nie mają jeszcze nikogo, bo to wiadomo, młodzi, starsi, dla wszystkich raczków, jeżeli chodzi o miłość. Karty pokazują tutaj, że ktoś chciał kogoś rozdzielić, możliwe, że wy, nie daj Bóg, komuś rozwalicie związek. Jeżeli tak będzie, no to będzie lipa. Druga rzecz jest taka, zwróćcie uwagę, że żeby wam osoba trzecia, wam osoba taka wam naprawdę bliska, gdzie możecie powiedzieć, ja jej ufałem, zrobi coś negatywnie lub panowie wy. Możliwe jest, że to jest osoba, która ma salon fryzjerski, możliwe, że też upiększa, a możliwe, że taką osobę też spotkacie na takich wystawach, gdzie jest na przykład dużo obrazów, luster, możliwe, że ktoś kogoś też i maluje, możliwe, że nowy początek. Coś jest też i związane z pracą, dlatego na to też zwróćcie uwagę. Są jakieś osoby, które macie swój własny salon i no, zostaliście możliwe wy też skrzywdzone. Jeżeli tak jest, to ja powiem, iż jest tu kobieta, która ma własną firmę, możliwe jesteś do 35 roku życia, możliwe, że przez, teraz musimy odwracać, że przez twoją przyjaciółkę coś się mogło zadziać lub przez osobę, która też do ciebie przychodziła, ale jest kobieta. Kobiety, uważamy, są dwie kobiety, dlatego kobiety, macie kogoś i już tutaj pokazuję, macie kogoś, kto przez jakąś kobietę wam się zawali też sytuacja, kochani, uczuciowa lub przez to już się wydarzyło. Dlatego miejcie oczy szeroko otwarte. Z mojej strony to już jest wszystko. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Życzę Wam zdrówka, szczęścia, pomyślności i wszystkiego, wszystkiego, czego Wy sobie zażyczycie. Tego Wam życzę Złoty Tarot. Ja ślicznie dziękuję i zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Pozdrawiam.